Zastanów się, kogo wybierasz.
Myślę, że do odpowiedzi poproszę Karolinę.
Szapoklak oraz melonik.
Szapo co?
Szapoklak. Nawet tego wymówić nie potrafię.
Szapoklak i melonik. Doskonale wymówiłaś.
Ale myślę, że melonik to nie jest. Wydaje mi się, że Charlie Chaplin chodził w meloniku i on tak nie wyglądał, żeby miał podgięty rondel i tak dalej. Więc stawiam na odpowiedź szapoklak.
Szapoklak.
Tak.
Podkreślmy i sprawdźmy.
Sprawdźmy.
Dedukcja była nieprawidłowa, niestety.
No niestety.
Czyli melonik. Melonik.
Czas się pożegnać, tak.
Nie, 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 jeszcze nie czas.
A nuż szczęście mi sprzyja.
Tracisz pieniądze najpierw. Nim się pożegnamy. Co zrobisz?
Pociągnę za tą magiczną rączkę, czyli za spust.
Za ty. Tak, magiczna rączka, dobrze ją nazwałaś, proszę.
A nuż mi się uda.
Musi udać. Czekaj.
Czekam, czekam.
I kiedy nadejdzie czas.
Już nadszedł. No. Co król Zygmunt trzeci z warszawskiej kolumny trzyma w lewej ręce? I tutaj właśnie Grzegorz się chwalił, że z historii jest dobry, a więc jego raczej nie wybiorę.
Tak.
I myślę, że Iwona będzie miała problemy z tym pytaniem. Dlatego ciebie proszę o odpowiedź.
Dobrze, sprawdzimy, czy Iwona rzeczywiście będzie miała problemy z tym pytaniem.
Szablę albo krzyż. Stawiam na krzyż.
Tak, proszę, zakreślmy i sprawdźmy. Tak jest. Jest to odpowiedź prawidłowa. trzysta złotych wpływa na twoje konto. Brawo. Zadajesz, Iwono, pytanie.
Oto pytanie. W której dyscyplinie sportu prowadzone są rozgrywki Ligi Światowej? Stawiam na Magdę.
W siatkówce bądź lekkoatletyce.
Czas.
Jako że lekkoatletyka jest raczej sportem indywidualnym, a rozgrywki kojarzą nam się bardziej z rywalizacją drużynową, więc stawiam na siatkówkę.
Proszę, zaznaczymy. I sprawdzamy. Na twoje konto przychodzą pieniądze.
Cieszę się.
No, proszę, proszę Magdo, zadaj pytanie.
Jak w Kościele katolickim nazywa się akt uznania osoby za świętą?
Jak w kościele katolickim nazywa się akt uznania osoby za świętą? Kogo wybierasz?
Poproszę Karolinę.
Kanonizacja oraz beatyfikacja.
Mhm.
Szczerze mówiąc, nie mam zielonego pojęcia. Tak więc będę strzelała.
Masz trzydzieści sekund, jeszcze dwadzieścia.
Hmm. Kanonizacja z czymś mi się kojarzy, ale teraz sobie nie przypomnę.
Kanonizacja, beatyfikacja.
Beatyfikacja nic mi nie mówi.
dziesięć sekund.
Dlatego postawię na kanonizację.
Dobrze, jak sobie życzysz. Sprawdźmy.
O, udało się.
Jest to prawidłowa odpowiedź. No i na twoje konto wpływają następne pieniądze. Proszę bardzo, teraz ty, Karolino, zadasz pytanie.
Tak. Jaka jest najdłuższa rzeka Półwyspu Apenińskiego?
Uwaga, jaka jest najdłuższa rzeka Półwyspu Apenińskiego?
Pytanie to kieruję do Grzegorza, a z tych względów, że jeszcze dzisiaj nie odpowiadał.
Odpowiedzi to Pad i Tyber.
trzydzieści sekund na odpowiedź.
Żadna z tych odpowiedzi nic mi nie mówi. Swoją maturę zdawałem z geografii. Także pozdrawiam swoją panią.
Dobrze, połowę czasu masz za sobą. dziesięć sekund.
Puls mi rośnie.
Nie tłumacz siebie, strzelaj.
Pad.
Dobrze, zaznaczymy pad. I sprawdźmy. No, niestety jest to nieprawidłowa odpowiedź. Prawidłową odpowiedzią jest Tyber. Pad rzeczywiście jest najdłuższą rzeką, ale Pad nie płynie przez Półwysep Apeniński. Teraz możesz pozdrowić swoją nauczycielkę.
Teraz już za późno.
Tracisz pieniądze. Jest jeszcze szansa.
To jeszcze nic w porównaniu z tym, co będę robił za chwilę.
Dobrze. Więc zrób to. Pociągnij za spust rosyjskiej ruletki. I kiedy przyjdzie twój czas, odłóż. W tej chwili masz sto pięćdziesiąt cztery puls.
Jesteś z nami.
Miło mi bardzo.
Nam również. Zadajesz pytanie.
Wyroby z jakiego metalu pokrywają się z biegiem czasu śniedzią?
Śniedzią, tak?
Tak.
Dobrze, dobrze. Kto będzie twoim przeciwnikiem?
Karolina, jako że masz dziewięćset złotych i zemsta jest słodka,
Może nie tłumacz się. Wybierasz Karolinę, co?
biorę ciebie.
Tak.
Niech będzie.
Odważny ruch. Karolino, przeczytaj, jakie są podpowiedzi.
Tak. Odpowiedzi są takie. Ze srebra i z miedzi. I chociaż z chemii nigdy nie byłam dobra, ale wydaje mi się, że będzie to odpowiedź z miedzi. Chociaż czasami srebro też takie, wydaje mi się, bo srebro też czasami tak się robi mniej świecące.
Wydaje się, czy stawiasz na mnie? piętnaście sekund minęło.
Ale moja odpowiedź brzmi z miedzi.
Z miedzi.
Tak.
Proszę. Odhaczmy. Z miedzi. I sprawdźmy. Tak jest. Z miedzi. To jest taka patyna.
Tak.
Patyna. Lub grynszpan szlachetny. Tak to się nazywa. Dobrze. Pieniądze wpływają na twoje konto. Zadajesz następne pytanie?
Kto był pierwszym mistrzem świata w szachach? Wybieram Magdalenę.
Aleksander Wilhelm Steinitz i Aleksandr Alechin.
Tak.
Muszę się chwilę zastanowić.
Oczywiście.
Ani jedno, ani drugie nazwisko, szczerze mówiąc, nic mi nie mówi.
No, bo to było wiele lat temu, prawda?
Tak, być może jeszcze mnie na świecie nie było.
No, na pewno.
Ale z tego, co się orientuję, większość tuz szachowych pochodzi z Rosji.
dziesięć sekund. Strzelaj, nie ma czasu na rozmowę.
Aleksandr Alechin.
Dobrze, zaznaczmy. No i sprawdzamy. Niestety jest to nieprawidłowa odpowiedź. Oczywiście prawidłową odpowiedzią jest Wilhelm Steinitz. On reprezentował Austrię. Rzeczywiście nie było ciebie na świecie, bo to było w roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym. Tracisz pieniądze. Masz szansę. Czekaj, kiedy przyjdzie twój czas. Pociągniesz za spust. I uratuj się. Tak nam się dobrze gra.
Dałam wczoraj na mszę, także może się uda. Nie będę dłużej w niepewności.
Tak jest.
Dobrze, zostajesz z nami. Dałaś nam mszę w odpowiednim kościele.
Na pewno.
Proszę Państwa, zadaliśmy już osiem regulaminowych pytań. Karolinko, zgromadziłaś najwięcej pieniędzy. Teraz ty pociągniesz za spust. No niestety, losowe wyeliminowanie jednego z was. Pociągnij za spust. I odłóż.